Zapraszam na premierę sprzedaży nowego przewodnika pod tytułem Beskid Wyspowy, którego autorem jest Dariusz Gacek, historyk, przewodnik górski i członek Studenckiego Koła Przewodników Beskidzkich PTTK z Katowic. Premiera w Piekarach Śląskich odbyła się w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Dlaczego Beskid Wyspowy jest takim miejscem, takim ważnym, że musiałeś się zdecydować na stworzenie takiego przewodnika?
Przede wszystkim nie musiałem. To z potrzeby serca, z pasji, z miłości do gór. W górach zostawiłem kawał mojego serca, jak nie większość. Beskid Wyspowy zawsze leżał nieco na uboczu głównych szlaków turystycznych, teraz wycieczkowych. Ta jego egzotyka, niedostępność w jakiś sposób mi się spodobała. Po drugie, no w sumie po ojcu, po mieczu, jestem właśnie stamtąd, z gór. Po matce ze starej górniczej rodziny z Piekar, po ojcu właśnie z Beskidu. Stąd też jakby zainteresowanie, jakaś tam fascynacja młodzieńcze, bo kiedyś patrzyłem na ten Beskid Wyspowy właśnie oczami smarkacza, który tam gdzieś biegał dookoła. No i trzeci wreszcie powód to fakt, że po tej grupie górskiej nie ma żadnego dobrego przewodnika. Nie było od czasów przedwojennych dobrego, rzetelnego opracowania, które by w kompleksowy sposób opisywało te góry między Rabą a Dunajcem. No i nie trzeba było specjalnie myśleć, tylko przekuć jakby na słowo pisane te moje wiadomości, które wcześniej zbierałem. To od razu też odpowiem, że przewodnika nie pisze się tylko i wyłącznie w sensie pisania. Przewodnik to przede wszystkim zbieranie materiałów, spotkania z ciekawymi ludźmi, a samo pisanie to tak naprawdę już margines, reszta.
No i ile czasu ci to zajęło? Zebranie takiej ilości materiałów, żeby stworzyć przewodnik?
No na te drugie pytanie na pewno nie odpowiem. Zbieranie materiałów to w zasadzie każda wędrówka, każde spotkanie, każda jakaś tam fascynacja, zauroczenie, wzruszenie górskie, to są materiały, to są rzeczy, które się potem przekłada na to słowo pisane. Samo pisanie to niecałe 3 lata. Tak to można określić. Samo pisanie to niecałe 3 lata, przy czym pisze się 2 lata, a potem są korekty, sprawdzania, poprawki, jeszcze raz korekty, sprawdzania i poprawki. Także na sam koniec to mało jest takie już romantyczne. Siedzisz nad komputerem i tylko poprawiasz i wiecznie ci się wydaje, że coś nie tak, ale starzy wyjadacze twierdzą, że przewodnik starzeje się tak jak skrzypce. Im starszy, tym lepszy.
Powiedz jeszcze, gdzie możemy dostać taki przewodnik?
Przewodnik polecam przede wszystkim przez stronę internetową wydawnictwa Rewasz, bo to Rewasz jest właśnie oficyną wydawniczą, która podjęła trud opracowania razem ze mną tego przewodnika, także na www.rewasz.com można zamówić właśnie przez księgarnię internetową. Ponadto ważniejsze księgarnie Empik, tudzież oczywiście Centralna Biblioteka Górska i Księgarnia pod Wierchami w Krakowie na ulicy Jagiellońskiej.
Życzę powodzenia w sprzedaży i kolejnych wydań przewodnika.
Dziękuję bardzo.
Dariusz Gacek, jak już wspominał, aby stworzyć interesujący przewodnik, przemierzał rzadko uczęszczane szlaki, a życzliwi ludzie zamieszkujący górskie przysiłki dzielili się z nim różnymi ciekawostkami o regionie. Autor publikacji na uroczystej premierze w Piekarach Śląskich jak rasowy przewodnik prezentował w zdjęciach uroki Beskidu Wyspowego. Publikacja cieszyła się ogromnym zainteresowaniem wśród przybyłych gości. Zatem, drodzy widzowie, zachęcam Was do jej kupienia, aby poznać najbardziej urokliwe zakątki Beskidu Wyspowego.